Za żadne pieniądze nie wezmę udziału w pani wielka. Nie bądź głupia. Dam ci co zechcesz. Niczego nie chcę. Spójrz jak ty żyjesz. Za to co ci dam, mogłabyś sobie kupić co zechcesz. Nie chcę tego słuchać. Proszę iść, bo cierpliwość mi się kończy Nie bądź bezczelna Nie możesz mnie wyrzucić To mój dom Mogę wyrzucić kogo zechcę Wrecz! Kumplu, wyrzuć ją Dziabnij ją w łydkę Nie gryź mnie! Proszę mnie nie moczyć. Pudernica. Ale zmykało. Fajnie było, co?

Wściekasz się z powodu Marichui Pragnę jej Zniżyłem się do tego, żeby odwiedzić ją w jej dzielnicy Nie tracisz czasu Powiedziałem, że wpadnę do niej, choć na razie nie chcę mnie widzieć ha a co z babis? Podobno wróciła do teatru. Powiedziałem jej, że interesuje mnie wyłącznie Mariciui. W końcu wpadnie w moje sidła. Musi. Specjalnie nie przychodziłem. O co ojcu chodzi? A mi, lamenta, o O Twoją separację z mężem. Już po wszystkim. Przyszedł adwokat i dał papier do podpisu. Rozwodzę się. Jak się masz, kochanie? Zaczekaj. Chcę z tobą porozmawiać. Kto ci załatwił tego adwokata? Adrian. On to zrobił? Powiedział, że wiesz o tym. Wspomniał, że załatwi ci adwokata, a ja prosiłem, żeby zaczekał. Ja też chciałam poczekać. Ale podpisałam ten dokument. Stało się. Nic już nie można zrobić. Źle postąpiłam? Bóg mnie ukaże? Bóg nie każe niewinnych. Ale nie powinnaś była tego robić. Dlaczego jesteś dla mnie niedobra? Nie odpowiadając na pytania, okazujesz mi brak szacunku. Co mam zrobić, żebyś zrozumiała, że to, co mnie wygadują, jest nieprawdą? Chyba już mnie nie kochasz Nie kocham Nie mów tak Nie kocham cię, bo jesteś zły dla mnie, mamy i babci Oneli Nie kochasz nas i chcesz nas skrzywdzić Dlaczego nie odejdziesz? Co ty wygadujesz? Jeśli nie odejdziesz, babcia zabierze mnie stąd A ja chcę czekać na mamę Powiedziała mi, że wkrótce wróci Wynieś się z domu Nie chcemy cię tu Znowu dręczysz dziecko Krzywdzisz je tak jak innych Dosyć, Onelio Ja też mówię dosyć Posłuchaj Maity i wynieś się Zostaw nas Żebym nie musiała zrobić czegoś, czego pożałujesz Odejdź i zostaw mi Maitę Nigdy. Słyszysz? Nigdy. Pożałujesz tego. Chodź Maito. Lepiej zostaw je. Dobra, Adrianie. Cześć, Pulto. Mam prośbę. Słucham? Pomógłbyś mi znaleźć pracę? Mam niezłe kwalifikacje, ale w Meksyku nie znam nikogo. Może w twoim biurze albo gdziekolwiek? Zaskoczyłaś mnie, ale pomyślę. Gdzie Marciuj? Nie widziałam jej. Jej mąż nie przyszedł? Po co miałby przychodzić? Myślę, że zjawi się po wizycie adwokata. Jeśli stracę jeszcze miłość córki, to nie wiem, co ze mną będzie. Nie tylko stracisz jej miłość, ale i ją samą. Słyszałam, czym groziła ci ona ja. Maita jest moim skarbem i będę o nią walczył. Spotkałam Onelię, gdy skądś wracała. Powiedziała, że może liczyć na Mariciuj, w której masz teraz wroga. Jak to? będzie zeznawać przeciwko tobie. Powie, co jej zrobiłeś. Onelia może mi zaszkodzić, ale Mariciuj jej nie pomoże. Zresztą wszystko zależy od tego, czy moja córka będzie chciała zostać ze mną. Słyszeliśmy wszyscy, że Cię nie kocha i nie chce być z Tobą. Mogę sprawić, że zmieni zdanie, ale w zamian za coś. Ksiądz się pogniewał. Przejdzie mu. Co nowego? Co na mam cię nie szukał? Nie, ale przyszła ta z gaga. Która? To jest ciowa Miguela. Wiesz, czego chciała? Żebym opowiedziała, co on mi zrobił. Chcę to wykorzystać, żeby odebrać mu dziecko. Podła, co? Nic cię już nie łączy z tą rodziną. Niech się odczepią. Dlatego posłałam ją do diabła. Kazałam iść precz. Poszczułam Co ty na to? Obszczekał ją. Kiedy zbierała się do wyjścia, krzyknęłam: prędzej, bo kumpel cię ugryzie. Już miał ją dziabnąć. Ale było zabawnie. Umarłbyś ze śmiechu. Przepraszam, że przeszkadzam. Mam wiadomość od Juana Miguela. Nie myśl, że wykorzystuję sytuację, ale gdybym sprawiła, żeby córka znowu cię pokochała i Onelia nie mogłaby ci jej odebrać, to zasługiwałabym na nagrodę. Co chcesz w zamian? Chcę, żebyś mnie poślubił. Co masz mi przekazać? Juan Miguel już wie o pozwie rozwodowym. Prosi, byś nie rezygnowała z alimentów. Należy ci się. Maricuj nie potrzebuje alimentów. Powtarzam tylko słowa Juana Miguela. Tylko to. Tak. Miałem też porozmawiać z tobą na osobności, ale może kiedy indziej. Si quieres aceptar Może oferta oferta męża. no creo que esté mal.